Dzień dobry. Tak, tak.
To poproszę dowód osobisty, wcześniej była pani leczona psychiatrycznie.
Się leczyłam z uzależnienia. Znaczy, leczę się tak od 4 lat mniej więcej.
Był jak kolorowy ptak. Był inny zawsze niż wszyscy. Mój syn potrafił boso chodzić po ulicach, potrafił bezdomnym dawać jedzenie, czytał mnóstwo książek. Był strasznie wrażliwy na krzywdę tego świata i do tego świata nie pasował. Jedyna myśl, która mnie na przykład pociesza, to jest to, że mu jest teraz lepiej, bo twierdził, że ten świat jest zły.
Jak to się zaczęło tak naprawdę?
Zaczął się obniżać jego nastrój, zaczęliśmy sprawdzać, co się z nim tak naprawdę dzieje. Był też w szpitalu psychiatrycznym, żeby stwierdzić, czy coś psychicznie mu dolega, tak? Bo zaczęliśmy tracić z nim kontakt, zaczęły być coraz większe problemy, zaczął uciekać z domu. W końcu dowiedzieliśmy się w którymś szpitalu, że syn bierze narkotyki, wyszło w testach.
Ostatnie 8 lat to dla rodziców Marcelego ciągła walka o wyrwanie syna ze szponów uzależnienia, głównie od morfiny, brak pomocy Państwowej Służby Zdrowia, prywatne ośrodki odwykowe, powroty do nałogu i strach.
Tak jak nikt nie uczy, jak być rodzicem, to tak tym bardziej nikt nie uczy, jak być rodzicem osoby uzależnionej. Nie ma czegoś takiego jak przymusowe leczenie. Zawsze to była po prostu walka pomiędzy znalezieniem sposobu leczenia, a jeszcze namówieniem Marcelego do tego, żeby w ogóle wyraził zgodę na to, żeby się leczyć, a narkomani generalnie im się podoba to, co oni robią.
Ja czułam za każdym razem, że moje dziecko za chwilę może umrzeć, tak? I wiedziałam, że nie mogę nic z tym zrobić, ponieważ w Polsce jest nielegalny rynek morfiny. I to był problem tylko taki, czy on kupi tą morfinę, czy tej morfiny nie kupi. Jak wygląda osoba po morfinie? On cały czas tu przysypia. Są takie momenty, że się budzi, no ale z powrotem ta głowa mu opada, jak pytam się, co się stało? A nie, wiesz co, dzisiaj się nie wyspałem, byłem mamo zmęczony.
Czyli ten letarg jest taki typowy dla morfiny.
Typowy. Typowy letarg, unikają słońca, chodzą w okularach przeciwsłonecznych, bo mają światłowstręt.
Pod koniec ubiegłego roku wróciła nadzieja, że 24-letni już Marceli w końcu pokona nałóg.
Zaczął mieć porządek w domu. Pierwszy raz był u nas na Wigilii, tak, po 7 latach. To jest wyczyn, bo do tej pory nie był w stanie ani dotrzeć, ani czasami nie było z nim kontaktu.
W połowie stycznia powiedział mi, że ma wizytę u lekarza i czy dam mu na tego lekarza. Powiedziałam, okej, no chcesz na psychiatrę, skoro ma mu pomóc, proszę bardzo.
Co panią tu sprowadza?
Ja się bardzo źle czuję, panie doktorze, i czy pan mógłby mi przepisać coś?
Ale konkretnie co i dlaczego?
Czy ja się leczę z uzależnienia od morfiny i jak miałam ten detoks w ubiegłym roku i ja wytrzymałam w sumie 3 dni.
Mhm.
Ale potem zaczęłam wracać do tego i pan mógłby mi przepisać może coś?
Zobaczyłam wieczorem, że nie jest aktywny jego laptop. Zawsze słucha muzyki, obojętnie czy spał, czy nie spał, ten laptop z muzyką po prostu był zawsze gdzieś tam w tle. Dojechaliśmy pod sam dom, było zapalone światło, a w środku był chłopak, wyglądający jak Marceli, bo był podobnej postury, miał blond włosy i mój mąż mówi, patrz, Marceli. Ja mówię, to nie jest Marceli. Nie zdążyłam przeczytać SMS-a, że mój syn nie żyje.